Kolejny dzień przygód. Dzisiaj jest pochmurno i jest 17 stopni. Normalnie błogosławieństwo to dla mnie. No i od dzisiaj koniec robienia zdjęć i profesjonalnego vloga. Właśnie zepsuł mi się aparat całkowicie. Wszystko z środka wyrwało się i grzechocze tam w środku jak grzechotka. Din, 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 din. Wszystkie silniczki od zoomów i tak dalej. Także wątpię, żeby to było do naprawienia. Koniec, nie mam aparatu. No nawet już nie mam siły się wkurzać, no. Co tu dużo rzec. Także lipa. Jestem w miejscowości Sobibór, gdzie mieścił się niemiecki obóz zagłady. To miejsce za mną to masowe mogiły ludzi, którzy zostali tutaj zamordowani. Cały ten biały obszar pokrywający to miejsce przedstawia dokładne miejsce, gdzie znajdowały się ciała i resztki ciał ludzi tutaj zgładzonych. Olbrzymia, olbrzymia powierzchnia. Straszne. Obóz zagłady powstał tutaj w połowie 1941 roku. I wtedy zaczęto zwozić tutaj Żydów, głównie właśnie ze wschodniej Polski, ale również Żydów nie tylko z Polski, ale i ze Słowacji, z Czech, z Węgier oraz z różnych innych państw. W sumie zostało tutaj zamordowanych około 250 tysięcy ludzi. To jest niewiarygodna liczba.
Byli oni tutaj zwożeni pociągami towarowymi, gdzie do jednego wagonu wchodziło 100-150 osób. Nie było tam miejsca nawet, żeby usiąść, a byli tak przewożeni przez wiele dni. W zależności od tego, z jak daleka byli przywożeni. <clears throat> Byli też tutaj ludzie przywożeni nawet na furmankach oraz ciężarówkami. I na stacji Sobibór, która jest dosłownie 300 metrów stąd, była <clears throat> rampa kolejowa, która prowadziła prosto do obozu numer 2, w którym ludzie zostawiali swoje rzeczy i przechodzili do zamkniętego budynku, gdzie ich gazowano. Gazowano ludzi spalinami z silników diesla. Taka śmierć, zanim ci ludzie umarli, to trwało 20 minut, około 20 minut. A ci, którzy nie byli zdolni do samodzielnego poruszania się, byli przewożeni specjalną kolejką wąskotorową i rozstrzeliwywani w obozie numer 3. Zagrabione rzeczy ofiar przejmował Urząd Administracyjny III Rzeszy. Wszystko, co nadawało się na sprzedaż, szło na sprzedaż. Dużo rzeczy było po prostu przejmowane i przekazywane na przykład dla pracowników rządowych tych III Rzeszy. <clears throat> Także jest to miejsce naprawdę straszne. To jest 250 tysięcy ludzi, czyli tyle, co mieszka w Kielcach. Masakra. Zjechałem z trasy, żeby dotrzeć nad jezioro, które jest zaznaczone na mapie. Jest to rezerwat żółwia błotnego. No i jestem na miejscu, ale to są po prostu takie mokradła zarośnięte całkowicie. Szkoda, myślałem, że jakieś jezioro będzie, że może się uda żółwia spotkać, ale lipa. Wracam, bo rower zostawiłem tam. No i komary. Masakra.
W miejscowości Hanna jest przepiękny, zabytkowy kościół. Kościół? Kościół. Myślałem, że cerkiew może, ale kościół. O! I naprawdę fajne miejsce, a teraz zobaczymy, czy da się wejść do środka. W ogóle w sklepie jaki nawalony koleś był. Masakra. Próbował w gadkę się wdawać, ale <laughs> kupiłem i zwinąłem się stamtąd. Da się wejść do środka. Ej. <clears throat> Bardzo ładny kościół jest. Normalnie nie wiem, co tu się działo, ale wszystkie drzewa są połamane, a na kilku budynkach były pozrywane całkowicie dachy i leżały 50 metrów dalej. Ja nie wiem, czy jakieś tornado tu przeszło <laughs> niedawno. Właśnie się zapytałem faceta, który ścina drzewa, te poprzewracane sobie tnie na klocki, co tu się stało, że tyle drzew jest wyłamanych na odcinku kilometra. No i faktycznie tędy przeszła trąba powietrzna jakieś 2 tygodnie temu. Niezła jazda. Śpię dzisiaj w namiocie na terenie parafii unickiej. Miejsce to znalazłem całkowicie przypadkowo. Po prostu wszedłem w Google Maps i zacząłem szukać miejsc, gdzie bym mógł się dzisiaj rozbić w okolicach rzeki. I zadzwoniłem do agroturystyki, czy mają jakieś pole namiotowe. No i zostałem właśnie pokierowany, żeby zadzwonić do księdza na parafię. Zadzwoniłem, no i pół godziny później się tutaj zjawiłem. I taką świetną miejscówkę mam przy cerkwi unickiej. Zaraz idę zwiedzić te budynki, zobaczyć, co tam jest. Tam jest swoja tablica informacyjna cała. Także, ale miejsce jest naprawdę piękne.
A z tyłu mój namiot i rower. Yo, tu, a. Fecie, kurwa. Proszę bardzo, jak fajnie. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo interesujący nocleg mam dzisiaj. Ej! Cerkiew, która znajduje się za mną, została wybudowana w 1596 roku. Jest to cerkiew unicka. Unitami nazywamy tych, którzy należeli do kościoła grecko-katolickiego powstałego na wschodnich terenach Rzeczypospolitej Obojga Narodów. W czasach rozbiorów na terenie Podlasia i okolic było ponad pół miliona wyznawców Kościoła grecko-katolickiego, czyli unitów. Jednak po rozbiorach około 2,5 miliona unitów znalazło się <clears throat> na terenie rosyjskim, a tam kościoły te poddawane były likwidacji, a wyznawanie i stosowanie tych obrządków religijnych skutkowało represjami i zsyłkami na Sybir. Unici na Podlasiu bronili się bardzo heroicznie, nie dając za wszelką cenę odebrać sobie swojej wiary. 17 stycznia 1874 roku na ziemiach tych zaczął się terror. <clears throat> Siłą wojskową zmuszano ludzi do przejścia na inną wiarę. Tych, którzy stawiali opór, zsyłano na Sybir bądź na miejscu mordowano. No i jestem. Za mną rzeka Bug. Po drugiej stronie, czyli jakieś 20-30 metrów, jest Białoruś. Właśnie roaming mi się włączył. A komary tak gryzą straszliwie, że nie jestem w stanie zatrzymać się w miejscu. Zobaczcie, jakie drzewo olbrzymie ścięły bobry. No mają takie drzewo, żebym nie objął go.
<clears throat> Całym rękami. Słupek graniczny. A ja idę za słupek. Nie no. Białoruś jest dopiero za rzeką, także luzik. Nie przekraczam nielegalnie granicy.